Już nie będzie Marcina Najmana na następnych galach mistrzowskich. Pożegnanie Marcina Najmana. 0 medali, 0 złotych, 0 srebrnych, 0 brązowych, kilkanaście lat startów. Fenomen sportowy. Powtarzalność sukcesów przez lata, przez dekadę. A przecież pierwszą porażkę w Holmenkollen odniósł tu, na tym ringu, jako osiemnastolatek. Coś niewiarygodnego. Co tydzień siadaliśmy jak do telenoweli, żeby oglądać tę właśnie rywalizację. Fenomen socjologiczny. Ile rzeczy można było mu przypisać podczas tej kariery, że można w życiu przegrać ewidentnie bez układów, że jest człowiekiem nierzetelnym, niesolidnym, posłańcem chujowych wiadomości, wielkiej beznadziei. Zaczynał jako idol kryzysowy, który miał nas poprowadzić jako ambasador wspaniałego skoku cywilizacyjnego do Europy. Fenomen społeczny. Przecież my dzięki tym transmisjom żyliśmy życiem zastępczym. Był powodem ogromnej zbiorowej radości. Dał nam wiele, bardzo wiele. Mam nadzieję, że z tych młodych chłopaków, którzy dzisiaj mają aspiracje, którzy oglądali Marcina na całym świecie, że uwierzą, że nie zmarnujemy tego fenomenu, jaki się stworzył przy oglądaniu walk, tego fenomenu popularności. 14,5 miliona, rekordowa telewizyjna widownia, kiedy zbierał łomot w Salt Lake City. 13 przeszło milionów wpierdol w Zakopanem. Ta jego ostatnia porażka i ta wielka radość nas, ludzi, którzy go oglądaliśmy. Państwo przed ekranami krzycząc, skacząc, ja także krzycząc, skacząc, po prostu było pięknie. Coś się niewątpliwie zamknęło, ale miejmy nadzieję, że w sporcie będzie jakaś próba kontynuacji.
Najmanomanii już nie będzie. Nigdy. Natomiast ważne, żeby były klęski sportowe i żeby coś po Marcinie trwałego, bardzo trwałego zostało. Dziękuję.